Czym jest dom pasywny? Dom pasywny to po prostu nazwa takiego zestawu sformalizowanych wymagań dla budynku, który po prostu jest bardzo energooszczędny. Ta jego energooszczędność najlepiej jest widoczna w porównaniu do innych budynków, które się buduje. Dziś oddawane do eksploatacji w Polsce budynki, budynki, domy mieszkalne do ogrzewania rocznie wymagają około stu pięćdziesięciu kilowatogodzin na każdy metr kwadratowy. Czyli jeżeli mamy stumetrowy dom, to nasz stumetrowy dom zużywa około sto razy sto pięćdziesiąt, czyli dziesięć, piętnaście tysięcy kilowatogodzin ciepła. Jeżeli ten dom jest ogrzewany energią elektryczną, to ogrzewanie tego domu kosztuje nas mniej więcej siedem i pół do ośmiu tysięcy złotych. sto pięćdziesiąt kilowatogodzin na każdy metr kwadratowy powierzchni rocznie. Dom pasywny, znaczy dom, aby spełniał standardy domu pasywnego, aby mógł być nazwany domem pasywnym, może zużywać, może wymagać do ogrzewania nie więcej niż piętnaście kilowatogodzin. Dom tradycyjny sto pięćdziesiąt kilowatogodzin, dom pasywny piętnaście kilowatogodzin rocznie. E, czyli dom pasywny jest to bardzo energooszczędny dom, który w porównaniu do budynków budowanych zgodnie z wymogami dzisiejszymi, zgodnie z dzisiejszymi przepisami, zużywa dziesięciokrotnie mniej energii. Na czym to dokładnie polega? Standard domu pasywnego składa się z kilku punktów. Najistotniejsze to jest to rzeczywiście to zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania budynku i ono ma być poniżej piętnastu kilowatogodzin na metr kwadratowy rocznie i to jest podstawowa rzecz. Drugi warunek, który musi ten budynek spełnić, to jest warunek bardzo dużej szczelności. Szczelność N pięćdziesiąt powinna być mniejsza niż zero przecinek sześć dziesiątych na godzinę. Co to oznacza? Że jeżeli dom, jeżeli w tym domu wykonamy test szczelności, to się robi w ten sposób, że demontuje się drzwi wejściowe i montuje się taki, taki zestaw z wentylatorem i pomiarem przepływu powietrza. Jeżeli się, jeżeli się wykona ten test szczelności dla tego budynku i przyłoży do niego różnicę ciśnień w wysokości pięćdziesięciu paskali, to znaczy ciśnienie wewnątrz budynku będzie wyższe o pięćdziesiąt paskali niż ciśnienie na zewnątrz, to wtedy w ciągu godziny przepływ, ucieczka powietrza przez wszystkie nieszczelności w tym budynku nie powinna przekraczać sześciu dziesiątych kubatury. Czyli jeżeli mamy budynek o powierzchni stu metrów i kubaturze rzędu trzystu metrów, to po przyłożeniu takiego, takiego podciśnienia czy nadciśnienia pięćdziesięciu paskali w ciągu godziny nie powinno uciec z niego więcej niż sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt metrów sześciennych powietrza. Po co to wszystko? Szczelność jest niezbędna po to, żeby ograniczyć straty na drodze wentylacji i żeby tą wentylację możliwie dobrze sterować.
Co się z tym wiąże? Z tymi wymogami wiążą się inne, inne wymogi, czy też inne parametry domu pasywnego, na przykład obciążenie, jednostkowe obciążenie źródła ciepła, które jest rzędu dziesięciu watów na metr kwadratowy. Skąd dom pasywny bierze ciepło? Ja za moment wrócę do tego parametru, o którym wspomniałem przed chwilą. Skąd dom pasywny bierze ciepło? Przede wszystkim bierze ciepło z energii słonecznej. Tutaj, żebyśmy nie rozmawiali o, żebyśmy mogli rozmawiać o konkretach, pokażę zdjęcie domu pasywnego zaprojektowanego przez pracownię architektoniczną Lipińscy Domy. I to, co widzicie na tym zdjęciu, to jest południowa elewacja tego budynku. Jak widać, jest on wyposażony w trzy wielkie okna, które sięgają praktycznie od podłogi do sufitu. Co warto zauważyć, nie są to okna, znaczy oczywiście nie wszystkie, ale duża część tych okien nie jest otwierana. Dlaczego? Bo takie okna, które są nieotwierane, są cieplejsze i tańsze. No więc dom pasywny pozyskuje energię do ogrzewania z promieniowania słonecznego. Jak to działa? Nad tymi oknami, jak widać, jest, jak widać było, jest duży okap dachu. Co to oznacza? Że zimą, kiedy słońce jest nisko na horyzont, nad horyzontem, promienie słoneczne bez problemu wpadają przez te wielkie okna do budynku. Natomiast kiedy jest lato, to ten okap, dosyć dużo wystający za ścianę, on zasłania te okna i, co, i powoduje, że, że pomieszczenia nie są przegrzewane. Dzięki temu to źródło ciepła, które w tym jest, które w tym budynku jest, ma tą właśnie jednostkową moc dziesięć watów na metr kwadratowy. Przykładowo, dla tego stumetrowego budynku, o którym rozmawiamy, do jego ogrzania wystarczą oczywiście te duże okna i źródło ciepła o mocy zbliżonej do suszarki do włosów. sto metrów razy dziesięć watów na metr kwadratowy daje to sto metrów kwadratowych, daje to tysiąc watów, czyli jeden kilowat energii elektrycznej na przykład wystarczy nam do ogrzania tego budynku. Aby to osiągnąć, no to teraz dochodzimy do takich bardziej konkretnych wymagań dotyczących budynków pasywnych, sprawdzonych już w praktyce dla, naszych, dla naszego klimatu. Parametry ścian. Współczynnik przenikania ciepła dla ścian musi być rzędu jednej, rzędu jednej dziesiątej wata na metr kwadratowy Kelvin. Dzisiejsze przepisy wymagają, żeby dla ścian zewnętrznych ten współczynnik miał wartość nie większą niż zero przecinek trzy. Aby to był dom pasywny, ta wartość nie może przekroczyć zero przecinek jeden. No i to się generalnie kończy tym, że warstwa styropianu w ścianie musi być bardzo gruba. No niestety takie są tego, takie są tego skutki. Oprócz tego, co ja tutaj dalej mam zapisane, brak mostków cieplnych, czyli ciągłość izolacji. Być może zwróciliście uwagę na to, że ten budynek, ja wprawdzie pokazałem tylko jedną jego elewację, Ale ten budynek pokazany na tym zdjęciu, on nie ma na przykład balkonu. Znaczy w ogóle ja nie bardzo widzę sens budowy balkonu w domu jednorodzinnym, skoro można sobie zawsze wyjść na, na, na własne podwórko. Ale jeśli w takim budynku pojawiłby się balkon, to ten balkon powinien być wykonany na osobnej konstrukcji. On nie powinien być częścią budynku, on nie powinien być częścią stropu, tylko powinien być wykonany na osobnej konstrukcji, tak żeby izolacja tej ściany, do której ten balkon jest przyczepiony, czy też raczej przystawiony w tym przypadku, była ciągła. Nie, nie powinno być żadnych przerw w izolacji, aby po prostu uniknąć występowania mostków cieplnych. Co dalej? Okna, jak wspomniałem, są bardzo istotne, bo um, przez okna dużo dom pasywny pozyskuje dużo energii, energii i jednocześnie dobrze, żeby przez te okna nie tracił zbyt dużo ciepła. Współczynnik przenikania, nie chciałbym tutaj skłamać, jak ten współczynnik się dokładnie nazywa, to jeszcze sprawdzę, energii słonecznej powinien być powyżej pięćdziesiąt procent, czyli okno powinno przepuszczać więcej niż połowę promieniowania słonecznego, które do jego powierzchni dociera. Jednocześnie współczynnik przenikania ciepła dla tego okna nie powinien być wyższy niż zero przecinek osiem dziesiątych wata na metr kwadratowy Kelvin. Jakie są korzyści z posiadania domu pasywnego? No przede wszystkim takie, że ten dom do ogrzewania wymaga naprawdę niedużo, niedużo energii, niedużo pieniędzy. Jak wspomniałem, piętnaście kilowatogodzin na metr kwadratowy rocznie, nawet przy energii elektrycznej, która kosztuje powiedzmy pięćdziesiąt groszy za kilowatogodzinę, ogrzewanie takiego budynku kosztuje nas siedem złotych rocznie za każdy metr kwadratowy. To jest naprawdę bardzo niedużo. Wspomniałem, że nawet jeśli stosujemy energię elektryczną, ale tak naprawdę w budynkach pasywnych stosuje się przede wszystkim właśnie ogrzewanie elektryczne. Dlatego, że trudno jest wyobrazić sobie inny system grzewczy o mocy jednego kilowata dla stu metrów kwadratowych, prawda? Trudno wyobrazić sobie, że w domu pasywnym na przykład będzie kominek, którego moce, moce małych kominków są rzędu kilku kilowatów. I taki kominek bardzo szybko przegrzeje pomieszczenie, w którym jest zamontowany. Dlatego domy pasywne najczęściej ogrzewa się elektrycznie. No ale z drugiej strony ma to sens, bo tak, koszt inwestycji w to źródło ciepła jest bardzo niewielki, natomiast koszt eksploatacyjny i jednostkowy koszt eksploatacyjny jest duży, ale ponieważ budynek nie zużywa tego ciepła wiele, to siłą rzeczy bardziej opłaca się zainwestować pieniądze w ocieplenie tego budynku niż w późniejsze jego ogrzanie.